Dobra, GoPro się uruchomiło. Idziemy, tak, nagrywam GoPro. Idziemy sprawdzić po kolei, a nuż gdzieś coś będzie.
Tam coś nawet leżało, jak z drogi widziałem, wiesz?
Mhm. O kurczę.
O, jakiś stolik czy biurko chyba jest starego typu.
No. Ale tu much. Płytki tam widzę jakieś.
Co?
Płytki widzę leżą.
Mhm. Uważaj, bo wejdziesz w wędlinę.
Ale tak to nic.
Ktoś wędlinę wyrzucił.
Gdzie?
Za tobą.
Tak? A tam, no. To fajnie z daleka wyglądało, ale bez potencjału.
Nic ciekawego, to chyba dość długo stoi, że tak wygląda, nie?
Mhm. Mhm. Worki.
Chcesz tam przejść kawałek?
A przejdźmy tam.
Zobaczymy, czy tam coś pod tamtym nie ma, nie?
W tamtym może coś przybyło. No. Poczekaj, tu jeszcze jest reszta. Ciekawe, co tu mamy. O, patrz, fotel. Ale rozwalony. Kółka oddzielnie.
Ktoś zabrał metal.
Tak, podstawa została zabrana. Ciekawe pufy wyglądają jak te takie amortyzatory.
Mhm.
Jak kiedyś CD-romy były na takich amorach.
O, patrz, jakie są fajne półki w tym, szuflady takie pod skosem.
No, pod kosem. Mhm.
Nie idzie wysunąć. Nic tu ciekawego nie ma niestety. Ale fajne to jest, podoba mi się.
Mhm.
Takie fajne jakby biureczko, albo nawet szafka pod telewizor.
No, fajne, fajne. Aha. Jest i śmietnik.
No stąd pewno dzieciaki powynosiły tamto.
Oczywiście meblowe rzeczy. Mhm. Stoło pod blokiem, a tam kolejny fotel gamingowy. Tam czy tam? O, tam gdzieś ten trzepak tam jest.
Są buty. A tam jest zamknięte, więc nie wejdziemy.
Aha. Buty.
Zobaczyłem,
Duży rozmiar.
że zamknięte, nie ma.
Mhm. Tu wtedy stał kontener.
Tak, no a teraz nie ma, więc możemy sobie iść w tamtą stronę.
Ale długo do końca tych
Garaży, no.
garaży. No, brakło znowu mi słowa. No, nic nie zostało po kontenerze. Fajna górka na niego była, akurat tu postawili wtedy.
No, no to prawda.
No. Idziemy tutaj. Skrzynka główna.
Gdzieś jakiś mebel stoi tutaj, w takim miejscu.
Mebel ktoś chyba wyrzucił. No, ktoś go się pozbył. I parę takich rzeczy samochodowych tutaj. O, wentylator z chłodnicy leży.
Może tędy przejdziemy, zobaczymy.
A, możemy przejść. Tutaj nie szliśmy. Zobaczymy, co takiego.
No, szafa jakaś, zobacz. Taka z PRL-u. Wyjebana.
No.
Ale zamknięte.
Zacięła się już, co nie? Zapiekła się.
O. Ostatniej wyszło. Zaraz się weźmie jakieś gniazdo złoto.
O.
Patrz, to jest u góry na dachu. Ile złomu.
Ajajajaj, no.
Nawrzucane.
<laughs>
Jakieś koła, drabiny, kawałek chyba.
Kurde, ty patrz, gotowe aluminiowa ta folga.
Rower tam jest wrzucony.
No. Jest gotowy aluminiowy ten.
No.
Może ktoś wrzucił, żeby mu dach nie odleciał z tego. <laughs>
Może.
No dobra, zobaczmy, co tu mamy. Pod śmietnikiem niewiele. Za śmietnikiem czysto.
Drapacz dla kota chyba.
Jakaś blaszka od baterii.
Jakieś śmieci, widzisz?
Aha. Drapak dla kota, tak. Duży taki, wysoki.
No, chyba. Jakimś takim ala też sztucznym kwiatem.
Tygrysa ktoś miał. Mhm. Pytanie, czy ten kwiat był tak oryginalnie, czy jakieś dzieciaki se go wtyknęły, czy po prostu ktoś tak se go wtyknął. Tu są i papiery. O, coś spadło.
Papiery.
Liść chyba.
Nie ma nic. Znowu liść wpadł do śmietnika.
Mhm.
Taki tam jest. Tamtąd nawet jak coś będzie,
Rurę od odkurzacza tu widzę.
to nie wyciągnie. Wiesz?
Nie no, wyciągnąć wyciągnę, ale...
Ale jak będzie za głęboko, to nie wyciągnie.
Nie no, ona jest tutaj w zasięgu ręki.
Ale rura tu niepotrzebna.
Mhm. Metalowa była pewnie. Coś ciekawego.
No nie.
Płyta, karton, gips. No tak to nic. Tak, tego nikt nie sprzątnął.
No.
Stał kontener.
Lampa tylko zniknęła chyba ta co była, nie?
A lampa fakt była, no.
Tutaj taka stojąca.
Tak, tak. Tak to nic się nie zmieniło. Ciekawe, kibel nadal też jest? Też jest. Dzielnie zajmuje swoje miejsce. Właśnie, tu się da przejść od tej strony.
No.
Sitko od zlewu.
Wybrane są, wiesz?
Aha, no to słabiutko. Talerz jakiś pękł. Też wybrany? A nie, tu nie.
Nie, tu nie, ale nic nie widać ciekawego.
Łazienkowa półka taka kątowa.
No. Tu jest kolejny kibel.
A tak, stał faktycznie.
No, stał ostatni, więc...
No tu zostało tak to i ludzie sobie zrobili i zostawili. Tu też jest, tym razem tu jest otwarte.
Mhm.
O.
O, nigdy tu nie udaje się wchodzić. Zobaczmy, co tutaj jest. Buty. To jest Biedry.
Buciory.
No. Tu chyba nic ciekawego.
Chyba nic ogólnie ciekawego.
O, tutaj jakieś liściory.
Tu jest jakaś walizka.
I waliza tak. Oj, przepraszam.
Oj, przepraszam.
Kobiaka z...
No, ale nic tu nie ma.
I
Chodźcie.
jakiś wężyk stary i dętka.
Robili syfu i tyle.
Mhm. Tu nic. Idziemy.
O, mega.
No, tak standardowo mebele. Tu jest zamknięte, bo kłuda wisi. Instrukcja. To jest instrukcja maty, jak ćwiczyć. Crivit Exercise Mat. Tyle, ile można ćwiczeń. Taka joga. Ktoś tu kogoś poucza, żeby słomę z butów wyjmować.
Staruchy się napierdalają między PiS-em a PO.
Oczywiście. Pewnie tak.
Mają wiedzę taką, że aż strach myśleć.
Ich wiedza ogranicza się do tego, co tu zobaczą z tej ławeczki, na której co dzień siedzą. Jak chodzimy, zawsze ich tu widać.
Nie. Ewentualnie z tego, co zobaczą w TVP Info.
Tak. I nic.
Nic nie ma.
Nic, tu idziemy jeszcze sobie gdzieś przespacerzyć się.
Nie wiem, tam jest jeszcze na rogu ten, nie, jak nie będzie nic, to wracamy w stronę KFC, nie?
No. No. No dobra.
To nic nie będzie.
Tutaj jest rzadko. Ostatnio tylko w tych koszach, co było na brzegu.
No.
Parę, ale takie niezdefiniowanych rzeczy, a tutaj nic.
Nic nie ma.
Co, może jeszcze posprzątane? O, trochę posprzątane. Stała gałąź, która się nikomu do niczego nie przydaje. Jakieś zapięcie.
No.
To tu ten gdzieś fotelik był chyba w pobliżu, bo ostatnio gdzieś go widzieliśmy w śmietniku.
No, tutaj był.
Jakiś, to może ten sam. No dobra, coś przylepiło się. Coś mi tu wibruje na zegarku. O, ktoś dzwonił do mnie.
Lodówka.
Niespodziewanie trafiły się kontenery obok siebie. Lodówki to nie biorę na pakę. Okna pod spodem są. Lodówka ma jeszcze agregacior?
Nie ma.
Nie ma już.
Nie ma.
Już ją ktoś widział.
No, już on
Ale to tylko remontowe, bardzo takie typowe.
No. Ale okna już plastikowe, nie?
No.
O, samochodówka.
Co jest? O!
Samochodówka już.
Może chociaż komputerki znowuż jakieś samochodowe. Nie, tym razem tylko plastiki.
To są jakieś deski zmurszałe.
Mhm.
To jest stara szafa.
A tam było po lampce chyba coś? Nie.
Coś nie wiem.
Barierki takie.
Barierki jakieś. Myślisz, że w tym by coś było?
Nie sądzę.
Jakiś ten?
Chyba nie. By leżało na wierzchu pewnie jakby coś.
To są jakieś farby.
Aha, czyli wszystko takie są też poremontowe chyba te worki.
Jakieś poremontowe chyba rzeczy, wiesz? Tak, tu są deski, tam są też deski i jakieś zostały elementy samochodowe.
Mhm. Stare dechy z podłogi może jakieś.
Tak, wyrzucone. Tu są boki od samochodu, ale takiego wyglądają jak nowego jakiegoś, więc nie wiem skąd to.
Mhm. Ani nie pogniecione, nie poniszczone.
No.
Nikt tego kupić nie chce.
Ktoś ma gdzieś jakąś dziuplę, cholera.
Nie wiem.
Dobra.
No dobra, idziemy.
No idziemy sobie tam.
No. Ale zakurzył. Ja pierciu. Masakra. Nie wiem, czym rurą wydechową, dmuchawą czy czymś.
Tamten samochód pojechał bokiem. <laughs>
No, bo tak, nie wyminąłby się. Będzie miał filtr do wymiany powietrza, jak tak ten kurz mu zasie. Bo to ma.
Jezus, my będziemy w to musieli wejść.
No. O, a kontenera z zieleninką, z sałatką nadal nie sprzątnęli. Kontener z sałatkami stoi. Tak na zakończenie jeszcze sobie wejdziemy. Rzucimy okiem, ale nie sądzę, żeby coś było. Tu nawet widzę, śmieciarka nie przyjeżdża wybierać. To, co było, to jest. Chociaż samochody stoją jeszcze.
Samochody to są do biurowca.
O tej godzinie biurowiec.
Oczywiście, że tak ludzie pracują.
Mhm. Kot czarny przebiegł. No dobra, nic nie ma, to idziemy do domu. Torby mamy od widza Andrzeja. Fanty. Idziemy przejrzeć.